Ja też byłem trochę podpity na tej dyskusji, tam się kłócić z Makukiem i ja zacząłem mówić tak, gwiazdeczka, <laughs> ona trzy, dwa wywiady dała już od I on potem Makuk miał do mnie o to żal, że ja go nie szanuję tego, co on mówi, że on mi nie że ja mu nie wierzę w to, co on mówi. Patrz no, ja wpier... Nie, jak da... Boże, no nie wiem.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Skrzyneczki jednak przetrwają. Charytatywny stream Slayproxa z przetrwania w lesie. Bagietson uwięziony na własnym streamie. Płacz i zgrzytanie zębów. Nie przedłużamy, zaczynamy. Dzisiaj złe informacje dla fanów Bungie. Kuniold ma wywalone na widzów i nie odpala. Mergano też. Na szczęście Bandura obiecuje stream z Robloxa.
Na następnym streamie dzień i nocka z Robloxa.
Smack that all on the floor, smack that. Jak to jak na bootcamp na lanie?
Taziemu bije na łeb i wspina się po balkonach jak Spider-Man.
Komu się wjebał do...
Czerwona karteczka. Mikrocypek nadal utrzymuje się na Twitchu jako najlepiej rizujący streamer.
Popraw rzeżuchę, jakaś dupeczka wbiła na live'a.
Cześć, maleńka.
Nie no, ten klip ma taką aurę, że to szok, ale lecim dalej. Tymczasem gigadymy u młodej krwi Disco Karolka. Ziutek bawi się w polskiego Kajsinata. Zapraszał swoich młodych widzów na Discordzika i ci mieli roast battle. Wyzywali się, a Karolek mówił W albo L.
Zaczyna kominiarz. Jedno zdanie, jak zwyzywałbyś Mario.
A to widziałem chyba, to widziałem.
Dobra. Pierwsze na astronautę, astronoma. Uuu, widzę syna kur... Uuu, widoka. <laughs>
Dobra, widzę, że sobie nie radzisz, więc zrobię punch na samego siebie i popełnię ten sam błąd, co Disco Karol kiedyś.
Mleczko.
Czasami było wciul za grubo i nie nadaje się to na YouTubka.
Patrz, gdzie jest komputerem. Komputer umiera z cringe'u. Pa, my jesteśmy 3-1 na mistrza Francji, zostaje na wicemistrza 3-0. I chyba tak patrzyłem, jak wczoraj cały dzień w aucie byłem. O, laguje, kurwa, to są tak z... Tylko oni rozwali was w finale, płakać wtedy pamiętaj. Boże, co za denta pizd... Nie mogę. Mordko, nawet nie wiesz, kiedy na nie graliśmy, o co na nie graliśmy i co się wtedy stało, nie? Ale chuj napiszesz, Boże, jak ja nie lubię takich k***. Jest sobota, mordo, ładna pogoda, 10:46, nie wiem, matce idź pomóc, trawę kosić, cokolwiek, Boże święty, no zaraz mi pojebie. Kurwa, muszę do czynienia z takimi fajtłapami. Finał jak coś rozjebasz ciężko. Ziomek, czemu jeszcze muszę z takimi fajtłapami użerać? Oj, ciężki, oj, ciężki, dobra, weź tak, kurwa, rage... Boże, nie, kiedyś czyku, baity były śmieszne, teraz ziomek napisze jakiś najmniej śmieszny rage bait, kurwa, myśli, że jest zabawny, Boże święty.
Ten grubas się disał z Białasem? Co? Bandura dis na Białasa. Co Aspiratio dis. Bandura Ramirez Sanchez. SB Mafia dis. Co ty dajesz, k***a? Coś takiego było kiedyś? Bandura fit Glaca. Poznania Rugby 07. <laughs> Sorry Twix. To co było pierwsze? Sorry, <laughs> sorry Twix. Pierwszy był Bandura, dobra.
Ramirez Sanchez, Ramirez Sanchez, Ramirez Sanchez. Strzelam im w pyski, jeden, drugi głowniej. Z tej strony Łachtak i No Name, a Kingston to Joffrey. Wciąż w formie, robię to topornie, odrąbię łeb po kołnierz.
Okej, dobra, i teraz Białas odpowiada, tak?
Tu tak się lamusów je, tu tak się lamusów je. To policjanci są, daję ci słowo, bo nawet jak ich dziś wjechał do sieci chłopaku, to z prędkością patrolową, je. Prosiłeś chłopaków z miejskiego sortu, by zapytali się, co to za sprawa.
Zasubskrybował 8 miesiąc, Łotero.
Wyszedłeś dopiero wtedy, jak ci przekazali parówo, że chcemy pogadać.
Takie o, nie wiem. Nowy Kizo, mordo.
Civicu, studnią co basen, tu po bagażniku. Dalej się zwalnia, ty kilku typów.
Nawet fenomen Kizo mnie nigdy nie przestanie zaskakiwać. Naprawdę. Kurwa mać, w ogóle <laughs> jak... Nie wiem. Ja mam wrażenie, że Kizo jest takim łakowaty jest, k***a, nie? I on ma bluzę Muala, no k***a. <laughs> Nie, nie jestem.
Bez kitu.
Jest bluza Muala. Wczoraj w ogóle byłem z ojcem, bo pojechałem auto umyć, bo jeszcze nie myłem auta. <laughs> I tata musiał mi pokazać co i jak na myjni. No i potem pojechaliśmy jakby na Witosa, zaparkowaliśmy i tam widzieliśmy jakiś festyn, poruszenie, nie? Na Witosa. Chłopie, ludzi było w... Ja mówię tak, jakieś atrakcje będą, był tylko dmuchany zamek i tyle, nic więcej. Tylko dmuchany zamek był. Jestem w takim szoku. Piwo drogie, lody też były drogie, ale były dobre, takie wiesz, kraftowe to może być. Nie byłem na zamku, za duży jestem. Ja wiem, ale to ci odbiję te punkty, i tak cię będę długo grał, bo Oliwia jest na studiach. To co ja mam robić? Właśnie ja wiecie, miałem mieć wolne, ale mówię tak, co ja będę robił bez streama? Wczoraj w ogóle byliśmy na zakupach w Auchanie, pierwszy raz. Razem, we dwójkę, robić zakupy takie do domu i powiem tak, dochodzę do fundamentalnej konkluzji, że to się nie opłaca. Czasowo. Że lepiej jest zamówić po prostu ze stronki i mniej czasu zmarnujesz, bo to zajmuje ci, nie wiem, max 15 minut. Supermarkety są człowieku dla emerytów. Babka się przed nami w kolejce, na wędlinach.
321 zasubskrybował 6 miesiąc.
Pyzów sobie kupiłem, 8 paczek pyzów. 8 paczek pyzów sobie kupiłem i wyje...
Danio kupiłem. Dzisiaj ma podobno polecić 2000 rakiet w ogóle na Tel Awiw, widzieliście? Wczoraj w ogóle ciekawostka, tam z tego co czytałem, to Iran opracował w ogóle jakieś nowe rakiety, które zajebiście działają na żelazną kopułę, bo one tak jakby zmieniają trajektorię tam kilkanaście razy pod koniec lotu. I żelazna kopuła nie ogarnia. Atak nuklearny. W sensie, bo jak czytałem, że to jakby w ogóle dla Izraela to jest walka o przetrwanie, że w momencie, w którym Iran będzie miał broń nuklearną, to jest totalnie doomed, nie? Jakby. Problem polega na tym, że ja się na tym nie znam. Na przykład, widzicie, a na przykład Karioner na przykład jest totalnie stary prożydowski, nie? Taka ciekawostka, bo ja kiedyś oglądałem, jak Karioner oglądał jakiś film, 3 godziny go oglądał. I ja oglądałem to razem z nim na incognito i tam właśnie Karioner mówił cały czas opowiadał o tym, że wiesz, że Izrael jest jedynym państwem, które wyznaje jakieś takie zachodnie jakby wartości, że coś tam, coś tam. I ja to raczej dochodzę do wniosku, że Karioner raczej jest anty-Żyd. A tu patrz pan. Nie, bo ja w ogóle dzień przed tym atakiem na Iran przez Izrael, to ja stary w ogóle, przyznam się, wypiłem piwo <laughs> i zmieniłem opis na Twitterze, wpiłem sobie jakieś flagi w ogóle i tam była też i flaga Izraelu i Palestyny, nie? I w nocy człowieku, w nocy nagle był normalnie, wiesz, operacja jakaś tam wojskowa została przeprowadzona, trzeba szybko było usuwać, ale taka lucky timing. Ja tylko rozkminę, że to jakby podpisałem kontrakt na skrzynki na rok za kwotę, więc jakby jeszcze rok będę żył. Teraz też dużo współprac będzie, więc będę zarabiał kupę kasy, więc git. Ogólnie teraz w streamingu jest kasa. No i doszedłem do wniosku, że tak jakby w teorii chyba jest okej, na zasadzie takiej, że tak jakby, że wiesz, to nie jest tak, że tylko mały promil biznesów, które na przykład działalności gospodarczej, które otwierasz, działają przez całe twoje życie, tak na dobrą sprawę. I też bardzo mały promil tak jakby jest w ogóle rentowny przez cały tak jakby okres twojego życia, nie? Że po prostu tak jest z biznesami, że po prostu biznes otwierasz, on tam zarabia i się kończy po prostu, nie? I też tak jakby to naturalny krąg życia, więc tak jakby jak streaming się skończy, to się skończy i tyle. Zamiast dostaliśmy $1000. Juhu! Juhu! Tak mi się wydaje, czekaj, zaraz sprawdzę, czy nie okłamać. Nic nie dostaliśmy jednak, sorry. Ale
Ty rozumiecie? Kurwa, sześciu przeciwników.
A czy kogoś kiknęli, jest bot po prostu, czy nie? O co chodzi?
No ci mówiłem, że to nie jest legitne, to kurwa prujesz do mnie.
Słuchaj, co propozycję ponad bańkę miesięcznie od kasyna i chcę to odrzucić, ty byś się skusił już. No ja za pół roku na Maltę. Taką sytuację miałem na autostradzie i ja byłem trochę zdziwiony, bo było tak, że jechaliśmy, tak jakby są dwa pasy, nie? A na autostradzie. To może mi ktoś powie, bo ja to próbowałem jakoś, kurczę, ogarnąć i jest prosta droga, nie? Dwa pasy i tu jest ciężarówka jedna, to jest jedna ciężarówka i nagle druga ciężarówka jakby zjechała tutaj i jakby gość, który jechał przede mną trochę dalej, zaczął hamować, ale nie tak gwałtownie, tylko tak zaczął hamować, tak wiesz, no tak jakby hamować. Ja byłem gdzieś tu i on mi zaczął Awaryjny mi migać. O co chodziło? Gdzieś widział, że hamuje. No ale to widziałem. Ostrzegał cię, że jest korek, aha. I to jakby to jest takie, że jakby... To jest normalne? Tak się robi? Ja tego nie miałem tego do czynienia z czymś takim. Okej, ostatni tak robi. Kumam. A to tylko na autostradzie tak się robi, czy co? W nowszych samochodach jak robisz mocno hamulec, to się awaryjne włączają. U ciebie też tak jest. Aha, rozumiem. Ale ostatnio też miałem taką akcję, że jadę też autostradą, wszystko git i mi jakiś szmel człowieku wyjeżdża 80 na godzinę, jak ja 140 jadę. Coś takiego. Nie zdenerwowałem się jakoś bardzo, nie zacząłem krzyczeć w niebo głosem, mówię tak, zdenerwowałem się trochę się zdenerwowałem. 300 na godzinę? I chłop go dogania, no.
Mogę uciec z tego. Poltę krypę.
O kurwa.
Jadę, jadę! O ale jest zimno. Prosto na ryj.
O kurde!
Ej!
O matko!
Ej, dobra, jest tak zimna woda, że was zajebie, przysięgam! Ej, jak no to wyskocz do przodu! Ej!
Ej! Ej! O kur... O Boże!
Plecy mu patrz!
O Boże!
Prosto go, ty!
O matko! Nie! Wciągnęło! Nie! Wciągnęło go! Wciągnęło Dzinolda!
Ej, weź to,
Wyłącz, wyłącz, wyłącz! O ja p***ole!
Tego.
O ja p***ole! O k***a, wciągnęło Dzinolda! Boże święty! Ja nie mogę na to jechać, bo mi mówili, że mi... Bo ja mam to zrobioną w aucie. Jak to się nazywa? Mam to zrobione w aucie i mówili, że nie mogę iść na taką myjnię i muszę mieć samemu. Ceramikę, o, ceramikę mam. Ceramikę mam i nie mogę iść na tą myjnię. Leków nie zażyłeś przez RZ napisał. Jedziecie z tą k***ą, co się nie zna ortografii. Zażyłeś! Do końca życia będzie pamiętał. Zażyłeś się pisze. Jedziecie z tą k***ą, niech se zapamięta.
Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy ten program niczym pan dziennikarz Bogdan Rymanowski. To jest nasze esportowe śniadanie, a może właściwie bardziej esportowa uczta. Bo z nami prawdziwy kucharz draftowy. MAQUK, trener FMS-u. Witam, witam serdecznie.
Dzień dobry.
W moich skromnych
Prawdziwy chicken.
Dzisiaj pogadamy trochę o wszystkim.
Prawdziwy chicken.
Będzie i o FMS-ie, i o EMEA Masters. Będzie trochę też o tobie, o projekcie.
O.
Trochę tych tematów wypisałem. Na koniec skonfrontujemy cię z pytaniami od widowni. A was, szanowni widzowie, zapraszam i zachęcam do łapkowania, komentowania, subowania itd., itd., itd. Ten materiał, czy FMS to najlepsza drużyna esportowa w Polsce?
Tak. No kurwa, chicken.
No okej. Tak lub nie.
<laughs> No tak lub nie.
Tak.
Dobra, okej.
Tak
I dlaczego tak?
Dlaczego?
No.
Mamy chyba najwięcej fanów.
No.
Najgłośniejszych też.
Mhm.
Chyba zeszło najwięcej koszulek.
Mhm.
E-sportowo mogło być troszeczkę lepiej.
Mhm.
Natomiast nie ma tragedii.
Czyli jesteście najlepsi, bo sprzedajecie najwięcej koszulek.
Tak.
Okej.
Ale Chicken,
Jest Aczkolwiek nie tego do końca spodziewałem. Wiesz, ja zapytałem o to, bo ta dyskusja jest ciągle żywa, tak? I ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że jednak na sam koniec liczą się te trofea i ciężko jakby odebrać im pewną wagę.
Chicken.
I zawsze są te trudne dyskusje, szczególnie po tym ostatnim finale. Jedna drużyna grała widowiskowo, a druga trochę nudno i ta, która grała bardziej widowiskowo i była bardziej lubiana, mimo wszystko przegrała, ale w bliskiej serii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie.
Ludzie mieli o to pretensje. Wam jakoś mocno wpływa na wasze myślenie o waszym poziomie to, jakie są wyniki na polskiej scenie, czy nie do końca?
Ta, ty widziałaś wiadro Julii, ta, ty widziałaś.
No, na pewno nie chcemy przegrywać, tak?
100%.
Następny split, no liczymy na w końcu mistrzostwo.
Tak jest, kurwa, ładnie.
Natomiast no
Dobra odpowiedź.
wyniki tutaj nie do końca dla nas mają wpływ, tak?
Mak się trochę stresuje.
My w sumie w splicie tym patrzymy na to, co się stało
Ej, bez kiedy się raper zjada, kto to napisał?
na koniec.
No.
Czy jakby na przykład ktoś chciał z tobą przeprowadzić wywiad, nie? I uznałby, MAQUK, jesteś zajebisty ziomek, ale dla widza może to niewygodnie słuchać, nie?
Zasubskrybował 20.
I on na przykład zaproponowałby coś takiego, że on nagra z tobą wywiad, zrobi transkrypcję i po prostu puści to w AI? Czy ty byś się obraził o to, czy nie? Nie, ale nie, teraz ja w ogóle bez przekąsu, jak coś. Serio pytam, tak pomyślałem, że w sumie to było całkiem ciekawe rozwiązanie. Głupi jesteś, czemu? Nie, no to nie jest takie głupie chyba. Okej. Ale kumasz co chodzi, nie, to nie miało być tak uszczypliwe czy coś. Kumasz co chodzi, czy nie, MAQUK? Ej, MAQUK!
Pojawiają się...
Ej, MAQUK, a ty brałeś tą koszulkę, czy na śmierdziela poszedłeś? Bo żeby nie było, nie tylko MAQUK, mi się wydaje, że koszulki FMS to nie były prane podczas bootcampu. Okej, git. Nikt wywiadu nie udzielił, co MAQUK? 3 wywiady, 3.
No ale patrzymy w gablotkę, no i czy tam jest wiele osiągnięć sportowych? No kurwa, nie do końca. No i potem nagle ty kończysz tę karierę zawodniczą, coś tam kręci się dookoła Rybsona, dajemy fast forward teraz do 2025 roku, dochodzi do
Ale nie ma... <laughs> Ja się z tego śmieję. I ej, bez kitu, było coś takiego, że tam... Bo ja też byłem trochę podpity na tej dyskusji, tam się kłócić z Makukiem i ja zacząłem mówić tak, gwiazdeczka, to na 3, 2 wywiady dała już od Coś takiego padło z moich ust. <laughs>
sytuacji, w której League of Legends Polska ustawia sobie twoje zdjęcie jako profilowe, nie?
Coś takiego padło.
I jakby świadomość twojego pseudonimu i twojej osoby jest dużo większa niż była w trakcie twojej kariery.
<laughs>
Mało jest ludzi, którzy mi się z tym kojarzą.
To mocne jest akurat.
I dlaczego tak się w ogóle stało?
To jest dobre pytanie.
Nie, ale MAQUK powie... Nie, bo... Ale żeby też nie było, że ja jestem jakiś człowieku potworem i tak dalej. MAQUK się w różne rzeczy, nie wiem, czy teraz mogę mówić Makukowi. Chuj powiem, no to nie są jakieś, to są takie... Na przykład patrz, była taka sytuacja, że mieliśmy iść przed meczem na lody. I ja pytam się Maćka tak, idziesz na lody? A on mówi, idę. A wy idziecie? Tak, to idę. Pytam Mrozka, idziesz na lody? Maciek idzie. A on mówi, dobra, to pójdę. I stary, wychodzę z domu, stoi MAQUK i Zamulek.
<laughs> I ja się pytam tak, idziemy tylko we trójkę? I MAQUK mówi, że reszta powiedziała, że nie idzie. Ja mówię tak, na pewno? A MAQUK mówi, tak, nie idą. A mówię, ale na pewno ich pytałeś? A on mówi, tak, pytałem. A mówię, nie no to ja idę do nich się go i spytać. A on mówi tak, pytałem ich, czy idą. A ja mówię, no na pewno ich pytałeś. I tak 5 razy powtórzył taki dialog. Rozumiesz? 5 razy, mniej więcej. I MAQUK sobie zapisał to w notatniczku, że ja go nie szanuję pod tym względem, że on mi mówi coś, a ja mu nie wierzę. I ja mu potem tłumaczyłem, jakbyś że tańczyłem coś timeocika 10 minut za rozpraszanie mnie. I on potem MAQUK miał do mnie o to żal, że ja go nie szanuję tego, co on mówi, że ja mu nie wierzę w to, co on mówi. A mi po prostu chodziło o to, że jak te głąby mi mówiły o tym, że one idą na te lody, a na nie nie idą, to dla mnie tak by to było, bo żeby znać cały kontekst, to naprawdę trzeba było się tak, bo ogólnie błędy komunikacyjne w tej drużynie to jest podstawa. Stary, to są takie głąby, niekiedy z nimi się tak ciężko dać, to hit. Więc jakby to wchodzi, nie robiłem tego, żeby potem zdenerwować Makuka, a MAQUK tak czuł. I Zamulek też tak czuł, że ja robię to po to, żeby zdenerwować Makuka. A ja serio robiłem to po to, żeby na pewno nie idą, rozumiesz? Bo ja też jestem trochę upośledzony.
Dla składu ja troszeczkę jestem taką maskotką, kimś, z kim zawsze można coś wrzucić.
Mhm.
Częściej niż, no prawie zawsze to się przyjmie.
No.
No to prawda, tak.
No i to w sumie jest spoko, tylko że...
Okej, tylko że...
Tylko ty czujesz się i no każdy człowiek w takiej sytuacji czuje, że jestem czymś więcej niż obiektem żartów dla was.
To znaczy tak i na co dzień mi to nie przeszkadza.
Mhm.
Tylko że jak już mam coś ważnego
No.
Porosa.
i ktoś się mnie nie słucha, przez to, co wcześniej mi też w pewnym stopniu
A jakbym na przykład założył agencję streamerek na Showupie i obsługiwał je technicznie i w ogóle wszystko, to jest legalne, że to jest sutenerstwo? To byłby dobry biznes, bo te zawsze mają tak słabe kamerki.
umniejsza, to dla mnie wtedy pojawia się problem i ja się bardzo często za to na ludzi obrażam też, nie?
Mhm. Mhm. Czyli ty masz tego trochę dosyć już na tym etapie. Czy jeszcze jest tak, że czasem masz, a czasem nie.
To znaczy, jest to spoko, jeżeli ludzie mimo tego mnie szanują.
No. Mhm, mhm. No ja doskonale wiem, o co chodzi, tylko no mam wrażenie, że nie, jakby część osób to czuje, a część to trochę omija,
O, zaś ta rozmowa, ja już ją przerabiałem.
Mhm.
bo też pewnie nie byli w takich pozycjach. Z jakiegoś dziwnego powodu właśnie ludzie, którzy zawsze mają trochę więcej kilogramów, kończą w podobnych tych. No ja mam podobne doświadczenia. Ale to nie jest proste, myślę, że wyjście z takiej roli, no zobacz, na przykład Daniel Radcliffe, nie? Aktor grający Harry'ego Pottera.
Mhm.
Tak jakby odklejenie przez niego tej łatki jest niemal niemożliwe. I często ci aktorzy, bo to często do nich przylegają pewne role, oni tak bardzo się próbują wyróżnić, że grają w jakichś najdziwniejszych projektach, w których postać, którą odgrywają, ma kompletnie inne cechy ludzkie niż ta rola, z którą ich się kojarzy, a mimo to bardzo rzadko się coś takiego udaje odkleić, więc może żeby cię trochę odkłamać i przedstawić twoje nieco inne oblicze widzom, chciałem, żebyś mi powiedział, czego ludzie o tobie nie wiedzą.
Mam dużego penisa.
Bardzo dobre pytanie.
No, może jesteś, nie wiem, melomanem, może uwielbiasz, nie wiem, grać na organach kościelnych, nie wiem, cokolwiek, czego ludzie nie wiedzą.
No to idąc z trendem
No, to ja wiem dużo. MAQUK kiedyś tańczył w zespole ludowym bardzo długo i MAQUK zajebiście tańczy, ma dobry movement. Co tu jeszcze powiedzieć o Makuku?
MAQUK jak rapuje, to się nie jąka. MAQUK jest z Białegostoku, studiował informatykę, dobrze napisał matematykę. MAQUK ma skórę na siusiaku.
Śpiewałem w chórze cerkiewnym.
Wow, w chórze cerkiewnym.
Tak.
Okej, okej.
Więc stąd są dwie sprawy. Po pierwsze, jestem prawosławny.
O, to wiedziałem,
O kurczę, ciekawe.
I
Czekaj, to ty
ale nie powiedziałem tego.
sprawa
obchodzisz święta w innym terminie, tak? Tak.
Bożego Narodzenia, tak.
Bożego Narodzenia. Mhm.
I sprawa dwa, potrafię śpiewać i to całkiem, całkiem. No.
Okej, okej. I co, tam w jakim języku są pieśni?
Staro-cerkiewno-słowiańskim.
Starocerkiewnosłowiańskim. Uuu, a ten język jest troszkę tak szczerze.
No, ja go czytać nie potrafię. Mieliśmy wypisaną tak.
Zapis fonetyczny.
Co?
Okej.
Tak, idę.
16 miesiąc.
Dobra, pozdro, elo.